Siema! W ostatnich latach zazwyczaj nie ma niczego lepszego w świecie szachowym niż partie pomiędzy Magnusem Carlsenem a Hikaru Nakamurą. I zazwyczaj dzieje się tak, że te partie rozgrywane są w ramach jakiegoś turnieju typu Titled Tuesday. No i wtedy oczywiście fajnie jest je zobaczyć, natomiast zawsze ma się z tyłu głowy, że to nie są takie w pełni, yy, wiecie, partie o jakąś stawkę, ponieważ nie są to partie turniejowe na żywo. Natomiast aktualnie w Ameryce jest rozgrywany turniej, który się nazywa Clutch Chess. Jest on rozgrywany w Saint Louis, no i bierze tam udział czterech zawodników. Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura, Fabiano Caruana, czyli praktycznie drugi najlepszy zawodnik na świecie poza Magnusem Carlsenem, oraz Gukesh, czyli aktualny mistrz świata w szachach klasycznych. Czwórka zawodników mierzy się ze sobą i po prostu się napierdzielają. No i to sprawia, że do tej pory w turnieju mieliśmy już cztery partie pomiędzy Magnusem Carlsenem i Hikaru Nakamurą. I wiecie co? Pokażę wam dzisiaj je wszystkie, ponieważ w sumie wyszedł z tego taki mini mecz, który miał wzloty, który miał upadki. No i na każdą partię będziemy sobie patrzeć od strony Magnusa Carlsena, z tego względu, żeby było łatwo, łatwo, jakby żeby nam się nie gubiło, co się dzieje. No i opowiem wam, co się w partiach działo, także zachęcam do oglądania i lecimy. Pierwsza partia, Magnus Carlsen gra kolorem białym, tempo jest dziesięć plus pięć sekund, także zawodnicy mają dziesięć minut plus pięć sekund, więc zawodnicy mają czas, żeby się zastanowić, ale nie jest to tempo dla starych dziadków. Nastąpiło D cztery, skoczek F sześć, no i tutaj wydaje mi się, że Magnus Carlsen chciał trochę uczcić pamięć Daniela Naroditsky'ego, ponieważ jednym z jego ulubionych debiutów jest Jobava London System. No i nastąpiło tutaj faktycznie skoczek C trzy, D pięć, goniec F cztery, no i tutaj czarne zagrały A sześć, E trzy, H sześć. I to jest paradoksalnie bardzo dobre ustawienie przeciwko Londonowi, ponieważ białe nie mają tu, inaczej powiem, czarne nie wyprowadzają póki co figur, ale chcą zobaczyć, w jaki sposób ustawiają się białe, więc białe nie chciały pokazać przeciwnikowi, co chcą tutaj zrobić, więc zagrały sobie losowo A trzy, nastąpiło E sześć, skoczek F trzy, C pięć, łubu-dubu, łubu-dubu, goniec D trzy, skoczek C sześć, E cztery, roszada, roszada, bla, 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 hetman D dwa, F sześć, bicie, bicie i goniec G trzy. I póki co przeszedłem przez ostatnie kilka ruchów dość szybko, z tego względu, że jakby, wiecie, to była po pierwsze trochę teoria, po drugie dopiero teraz powstało coś w partii, to znaczy debiut, można powiedzieć, że się zakończył i mamy sytuację, w której czarne mają dwa pionki centralne, białe nie mają żadnego centralnego pionka i można byłoby pomyśleć, że kurczę, no to czarne spoko, ale ze względu na to, że te pionki są ustawione w taki sposób, że na E pięć jest dziura, to to jest pozycja, którą jakby wygra lepszy. Zazwyczaj tak jest, że takie pozycje po prostu wygra lepszy danego dnia, ponieważ i czarne, i białe mają swoje plusy. Nastąpiło skoczek E pięć, co jest dobrym ruchem, pyk, pyk, wieża E jeden, skoczek D trzy i teraz Magnus Carlsen pokazuje, że czasami Jest on w pewnym sensie troszeczkę lepszy niż Stockfish, bo jakbyście zobaczyli sobie ocenę Stockfisha, to Stockfish tutaj mówi, przynajmniej ten internetowy, że trochę lepsze jest bicie hetmanem. Bo nie psujemy sobie pionków, ten hetman strzela w jedną i w drugą stronę, natomiast Magnus zbił pionkiem. I to oczywiście jest troszeczkę słabsze, ale tylko w sytuacji, w której czarne zagrają serię bardzo dobrych ruchów. Natomiast Hikaru Nakamura już w pierwszym ruchu się myli, gra goniec D siedem i to pozwala Magnusowi zagrać serię ruchów, a mianowicie goniec E pięć, poprawić swojego gońca. Nastąpiło goniec E siedem i teraz bardzo ważny ruch, a mianowicie wieża E trzy. Ta wieża będzie wchodziła do ataku i jest tutaj ukryta taka mała taktyka, bo jeżeli czarne grają goniec G pięć, to białe grają po prostu F cztery, blokują swojego gońca, nie boją się o to, że wiecie, tutaj był yy, nie szpadel, tylko rożen zrobiony, no bo zagramy sobie F cztery, zaraz ta wieża wejdzie od drugiej strony i gitara. Nastąpiło więc goniec E siedem i jak widzicie po ocenie silnika białe mają delikatną przewagę, ale teraz dzieje się coś, czego no, nie spodziewałbym się po Magnusie Carlsenie, bo jemu zdecy- on zdecydował się na takie szachy, które chyba jakby po angielsku się mówi hope chess, czyli liczymy na to, że przeciwnik popełni błąd i wtedy sobie wygramy, i zdecydował on się na posunięcie G cztery. Bo jak przeciwnik zbije, to zasłonimy się wieżą tutaj, no i wygrywamy partię, bo po prostu zdobędziemy tutaj wszystko. Natomiast ruch G cztery jest o tyle słaby, że hetman po prostu sobie odchodzi i teraz te, ten król będzie bardzo osłabiony. I za kilka ruchów okazało się, że Magnus Carlsen również błędy popełnia, ponieważ czarne zyskały inicjatywę po drugiej stronie, nastąpiło goniec F sześć. No i teraz Magnus Carlsen zobaczył, że może zagrać G pięć, bo jak przeciwnik to zbije, zbije, to ten goniec jest stracony. Pyk, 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 pyk i goniec nie może zbić, bo bijemy hetmana na F siedem, więc Magnus Carlsen zagrał G pięć, po czym Hikaru zbił. I okazało się, że nawet Magnus Carlsen <laughs> czasami popełnia błędy i to był duży błąd ze strony Magnusa, ponieważ po biciu na G pięć czarne mogą po prostu to zbić, poświęcić hetmana, bo biją na E trzy, król sobie odejdzie, bicie. Czarne mają dwie wieże w zamian za hetmana, ale dodatkowo grozi wieża A jeden praktycznie z zamatowaniem króla przeciwnika. Komputer mówi minus siedem dla Hikaru Nakamury, dlatego Magnus Carlsen popełnił błąd. Próbował się wybronić, nastąpiło bicie, ale teraz po odbiciu hetmanem wieża E pięć, bardzo silny ruch, a mianowicie goniec idzie na B pięć, zajęcie wymagające krzepy, czyli odciąganie, odciąganie tej wieży, ta wieża musi sobie odejść, czarne zdobywają kolejnego pionka, no i w zasadzie za kilka ruchów nie będzie żadnego plot twistu, czarne poprawiły gońca, yy, nastąpiło jeszcze hetman G cztery, po czym Magnus Carlsen poddał się. Poddał się z Hikaru Nakamurą, poddał się kolorem białym, przegrał ze swoim odwiecznym w sumie już rywalem. I to w taki głupi sposób, że stał dobrze, no i podstawił. Zdarza się. jeden zero dla Hikaru Nakamury. Przechodzimy więc do drugiej partii. Magnus Carlsen gra kolorem czarnym i ta partia, mógłbym puścić jakiś podkład muzyczny.
Ale tego nie zrobię. Po prostu delektujcie się, jak gra dwóch topowych zawodników na świecie. Remis. Remis. Remis w piętnastu ruchach. I no to jest akurat przekleństwo szachów, że jak dwóch zawodników, jak obu zawodnikom z jakiegoś powodu w turnieju wystarcza remis, chcą sobie odpocząć, to jeżeli biały chce, to może zagrać tę linię, jeżeli czarny będzie chciał, no to zawodnicy po prostu, no wiecie, no partia zakończy się remisem i tyle. Półtora do pół dla Hikaru Nakamury. No i teraz dwie ostatnie partie, gdzie Magnus Carlsen musi w jakiś sposób zawalczyć ze swoim przeciwnikiem, no i zdecydował się w sposób niekonwencjonalny na pewno to zrobić, ponieważ po ruchu E cztery zagrał D sześć. Tu, tu, skoczek C trzy, nastąpiło E pięć, czyli obrona Philidora. No i teraz po raz kolejny, gdyby Hikaru Nakamura bardzo mocno chciał remis, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbić, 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 zbić. Ja tam się na szachach, jak wiecie, nie znam za bardzo, ale tego typu pozycje są pozycjami, w których raczej czarne szans na zwycięstwo nie mają. Po prostu, nie? Natomiast ze względu na to, że nastąpiło to E pięć, to Hikaru Nakamura prawdopodobnie miał takie podejście, że okej, dobra, przeciwnik gra debiut, który nie jest jakoś super dobry, to zagram sobie skoczek E dwa, C sześć, pyk, pyk. No i tutaj zawodnicy grają w takim filidorowym stylu. Nastąpiło losowo H pięć, co nawet nie jest dobrym ruchem, ale to Magnus Carlsen, więc co ja mogę powiedzieć, że to jest dobry albo niedobry ruch, to jest po prostu Magnus Carlsen. Nastąpiło F cztery, skoczek B cztery, goniec E trzy, hetman C siedem, skoczek sobie wrócił. Najlepszy ruch w pozycji w ogóle to jest zagranie ruchu skoczek B jeden, żeby cały czas grozić posunięciem typu C trzy. Ten skoczek poza tym będzie mógł po- pokonać taką drogę. Nastąpiło bicie, skoczek zbił, wieża E osiem, skoczek sobie wrócił, nastąpiło goniec F osiem, no i tutaj jak widzicie, no co ja wam mogę powiedzieć, zawodnicy poprawiają swoje figury, czarne ustawiły, zagrały Philidora, który z jednej strony jest spoko debiutem, że jakby nie ma tutaj jakiejś super głębokiej teorii, którą zawodnicy grają, znają do trzydziestego posunięcia, z drugiej strony grając takie debiuty liczymy się z tym, że czasami mogą być w danej pozycji problemy ze strony przeciwnika, no bo przeciwnik zawsze ma lepszą strukturę pionkową. Natomiast tutaj białe też muszą trochę uważać, bo jak zagrają jakiś nieostrożny ruch, to już tego typu nawet posunięcia mogą wchodzić w grę i zagranie ruchu D pięć, ewentualnie skoczek C pięć i większy atak na pole E cztery. Dlatego tutaj czarne zeszły z tej linii, jedne, jedna wieża z jednej linii z wieżą, tak chciałem powiedzieć. Nastąpiło skoczek C pięć, hetman C dwa, goniec D siedem, białe zagrały B cztery, łubu dubu, łubu dubu, skoczek sobie wrócił, wieża B jeden, wieża C osiem. No i nagle okazuje się, Że tutaj już za, nagle czarne mają jakąś tam możliwość inicjatywy z tego względu, że mogą po pierwsze grozić biciem tu, mogą grozić ruchem C pięć, nastąpiło właśnie to C pięć, łubu-dubu, skoczek zbił, białe zagrały E pięć, nastąpiło jednak goniec A cztery, czarne zdobyły pionka, bicie, bicie, yy, no i tutaj goniec sobie przeszedł, bla bla bla, no i mamy pozycję, w której białe mają nagle pionka mniej. I nadal jest to prawdopodobnie koło remisu, z tego względu, że ten pionek nie ma jakiegoś większego znaczenia. Dwa gońce sobie strzelają, natomiast wiecie, w tym takim niedoczasie Magnus Carlsen, mając niedoczas, gra, grał całkiem szybko i ograł swojego przeciwnika o tyle, że zdobył pionka. Nastąpiło hetman C cztery, no to skoczek sobie wrócił. Wieża poszła na C jeden, skoczek poszedł na D sześć, hetman poszedł na A cztery, no to wieża wchodzi aktywnie na E dwa. Białe zagrały goniec B sześć, to był pierwszy taki większy błąd. Czarne, to co białe powinny zrobić, to po prostu pogodzić się z tym, że czarne będą miały aktywną wieżę, my się zdublujemy po linii C i cały czas naciskać na tego pionka. Natomiast goniec B sześć sprawiło, że jak hetman sobie odejdzie, yy, to po pierwsze, no jakby ten goniec tu stoi bez sensu. Po drugie, w niektórych sytuacjach musimy jeszcze brać poświęcenia na G dwa pod uwagę, bo ten skoczek może kiedyś wejdzie, może tutaj hetman wejdzie, bla bla bla. Czego często mówię bla bla bla, nie wiem. Yy, natomiast nastąpiło skoczek F jeden, czarne zagrały C pięć, nastąpiła wymiana, wymiana, goniec A pięć, ale im więcej figur się wymieni, tym ten pionek będzie miał większe znaczenie, dlatego wymiana hetmanów była na korzyść Magnusa Carlsena. Czarne zagrały C cztery, goniec B cztery, no to znowu dokładny ruch, a mianowicie skoczek C pięć, pyk, wieża sobie wróciła, nastąpiło skoczek D trzy, H cztery, żeby zniszczyć te pionki po drugiej stronie, łobudubu, łobudubu, H pięć, nastąpiło zdobycie kolejnego pionka, no i reszta tej partii jest taka, jak moglibyście się spodziewać. Magnus Carlsen zdobył pionucha, no i powybijał wszystko inne przeciwnikowi, nastąpiła wymiana C dwa, goniec poszedł na D sześć, Hikaru jeszcze próbował, no ale prawda jest taka, że bez figury, bez niczego partia zakończyła się zwycięstwem Magnusa Carlsena, także mamy półtora do pół. I jak to się zakończy? Finałowa partia była rozgrywana przez Carlsena kolorem białym, no ale oczywiście to nie oznacza, że Magnus Carlsen easy ją musi wygrać. Już widzieliśmy jedną partię, w której Magnus Carlsen białymi nie dał sobie rady i całkiem, no i po prostu przegrał partię, nie? Więc nastąpiło E cztery, C pięć, skoczek F trzy, G sześć, D cztery, pyk, pyk, przyspieszony smok. Nastąpiło skoczek C trzy, skoczek C sześć, goniec E trzy, skoczek F sześć. To jest wszystko teoria. Białe tutaj mogą grać spokojnie, mogą zagrać tutaj, mogą grać przez F trzy, mogą grać przez hetman D dwa, robić długą roszadę. Magnus Carlsen jednak zdecydował się na taką boczną linię.
która yy, wygląda bardzo ładnie, ale już komputery pokazały, że ona nie do końca działa dla białego, bo można tutaj zbić, zbić, zagrać E pięć, skoczek G osiem, no i goniec D cztery, żeby niby ten pionek tutaj jest wielkim problemem dla koloru czarnego. Ale prawda jest taka, że czarne mogą go po prostu atakować, na przykład ruchem hetman C siedem, pyk, no i te pionki być może wyglądają bardzo ładnie, ale po ruchu skoczek H sześć ten skoczek wejdzie na pole F pięć i białe tu muszą grać bardzo dokładnie. Natomiast Magnus Carlsen to znał, bo grał bardzo szybko, zagrał posunięcie E sześć, no i teraz oczywiście jak ko-, czymkolwiek zbijemy, to nastąpi tutaj bicie na G siedem, dlatego czarne zagrały F sześć, nastąpiło bicie, bicie, hetman F trzy, goniec poszedł na C pięć, goniec D trzy, roszada, roszada, hetman poszedł na E trzy, goniec F siedem, no i mamy taką pozycję, w której białe mają przewagę, jakby ewidentnie tę batalię debiutową wygrał Magnus Carlsen, natomiast oczywiście to nie jest nic dużego. Białe mogą zbić tego pionka, natomiast to są takie pionki, których zawsze przed biciem dobrze jest się lepiej, lepiej jest się dobrze zastanowić. Natomiast Magnus Carlsen wybrał to bicie i okazuje się, że jest to najlepszy ruch. Natomiast czarne odpowiadają po raz kolejny bardzo dobrze, bo następuje skoczek G cztery, hetman poszedł na C pięć i nagle po ruchu F pięć to białe mają tutaj kłopoty, bo grozi ruch goniec D cztery i zdobycie hetmana. Po prostu. Yy, dodam, że dlatego też w tej sytuacji trzeba było zagrać w ten sposób i po biciu, biciu wieża B osiem, tak, to po prostu było lepsze dla koloru białego. Natomiast pyk, pyk, goniec poszedł na B sześć, ale hetman sobie po prostu odchodzi, bicie, bicie. No i moim zdaniem ta pozycja jest bardzo ładna, bo jak policzymy sobie materiał, to Magnus Carlsen jest plus trzy. To znaczy ma on jakość więcej i jeszcze jednego pionka więcej i to takiego pionka, który tutaj może lecieć. Ale pozycja jest prawie że dla niego przegrana, bo grozi ruch goniec D cztery i trudno jest się przed tym obronić. Odejdziemy sobie królem, goniec D cztery, hetman sobie gdzieś odejdzie, ta wieża będzie cały czas go atakowała, grożą ruchy typu skoczek F dwa, no są bardzo duże kłopoty. Jedynym ruchem, który jeszcze nie przegrywa partii dla Magnusa, jest zagranie skoczek E dwa. Czarne zagrały wieża D pięć, hetman sobie odszedł, ale teraz następuje goniec, bije na B dwa. Następuje bicie, bicie, no i białe mają kłopoty. Znowu białe muszą znaleźć jeden, jedyny ruch, który jeszcze tę partię im trzyma. Jest to oczywiście związanie. No i tutaj, według komputera przynajmniej, to co Hikaru powinien zrobić, to zbić, zbić, dać szacha tu, skoczek F dwa i po biciu, biciu grać taką pozycję. To wszystko było najlepsze. Natomiast Hikaru Nakamura znalazł drugi najlepszy ruch, a mianowicie wieża B pięć, co po prostu oddaje tę wieżę, ale oczywiście nie możemy tego zbić, bo pogoniec A trzy tracimy. Dlatego Magnus zagrał hetman A cztery, Nastąpiło goniec D cztery, niby nie można tego zbić, ale można, bo wieża będzie atakować wieżę. Nastąpiło pyk, pyk, skoczek C trzy, wieża B cztery, hetman C pięć. No i tutaj nastąpiło hetman D osiem. I to jest coś niesamowitego, ponieważ cały czas w tej partii Magnus Carlsen był pod presją. Było tutaj, był atakowany, groziło mu wzięcie hetmana i nagle wybronił się przed wszystkim i Magnus Carlsen już tutaj ma wygraną pozycję, ale musi znaleźć najlepsze posunięcie. Najlepszym posunięciem jest A cztery, bo ten pionek będzie po prostu sobie szedł. Natomiast Magnus zdecydował się wygonić tego skoczka i to tylko. Pomimo tego, że białe tutaj zdobyły kolejnego pionka i mają pionka więcej, według komputera po ruchu skoczek H pięć czarne jeszcze się trzymają. Hikaru zagrał skoczek H pięć pomimo tego, że ma mało czasu. Nastąpiło hetman E pięć, wymiana, wymiana. No i przechodzimy do pozycji, która według komputera jest równa. <clears throat> Ale problem jest taki, że co z tego, że jest równa, skoro gramy z Magnusem Carlsenem i mamy pionka mniej. Komputer to utrzyma, komputer jest w stanie ogarnąć, że tutaj się wszystko nam broni, czy coś w tym stylu, natomiast to jest permanentna presja. Nastąpiło bicie, bicie, no i teraz Hikaru musi podjąć decyzję. Może zagrać wieżą na D cztery i zdobyć tego pionka, albo atakować po prostu tego pionka. Może zagrać wieżą na B trzy i też próbować atakować tego pionka. Okazuje się, że wieża D cztery było najlepsze, bo po takiej obronie goniec idzie na B trzy, atakujemy tutaj, atakujemy tutaj, od-, odbijemy jednego pionka. Natomiast Hikaru Nakamura zagrał wieża B trzy. I to sprawia, że po ruchu wieża C jeden, wieża A trzy, niby wszystko jest spoko, niby nasza wieża jest aktywna, niby skoczek się nie może ruszyć, bo wieża zdobędzie pionka, ale okazuje się, że jak król zacznie sobie podchodzić, to ta pozycja za kilka ruchów już jest dla białego wygrana. Skoczek idzie do przodu, teraz nie możemy za bardzo pozwolić sobie na takie bicie, bo po wymianie, wymianie i wymianie przechodzimy do wygranej wieżówki, dlatego nastąpiło król F siedem, bicie, czarne zagrały G pięć, nastąpiło A pięć, ten pionek nie został koniec końców zbity, no i po takiej batalii Magnus Carlsen wygrał, ponieważ nie ma obrony przed ruchem F pięć i pomimo tego, że pierwszą partię Magnus Carlsen z Hikaru przegrał, pomimo tego, że w drugiej zdecydował się na remis, to wziął, wygrał dwie kolejne partie, no i znowu pokazał, że mimo tego, że może nie jest aktualnie mistrzem świata w szachach klasycznych, to i tak jest raczej jednym, najlepszym zawodnikiem na świecie. I tak też wyglądają wyniki póki co tego turnieju, że pierwsze miejsce zajmuje Magnus Carlsen, drugie Fabiano Caruana, trzecie i czwarte Hikaru oraz Gukesh, także tak to wygląda. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara.